Witam, jest 24 wrzesień. W tym miejscu stoją szparagi wysiane z nasion w tym roku. 25 kwietnia siane były kilka odmian. A to szparagi z nasion również otrzymane w prezencie. Zobaczcie, w tym samym czasie siane. Ile ich tu jest, jakie silne. Spod dobrej ręki pochodzą. Różnica, prawda? Ale te rosły w gruncie, w bardzo dobrej ziemi. Dużo minerałów miały. A teraz te moje będę rozsadzała wraz z małżonkiem do gruntu. Czy się w ogóle uda ich uprawa, czy nie przemarzną? Oto jest pytanie. Bo jest już przecież bardzo późno. Możliwe, że nie zdążą się zakorzenić i nie będę ich miała. Zobaczymy. Przestawię razem. Tu mam nasiona, pokażę, z jakich pochodzą opakowań. Takie maleńkie stanowisko pod szparagi przygotowujemy wzdłuż ogrodzenia, w miejscu, gdzie arbuzy nie chcą rosnąć. Będzie takie wzniesienie na szparagi wysiane z nasion. I zostanie to agrotkaniną, grubość P100, przykryte. Rzecz jasna bardzo po amatorsku, bo profesjonaliści na pewno tak nie robią. Filmy oglądałam, ale zawsze to jakieś wzniesienie. Osłonięte jest od wiatru. Musimy naprężyć.
Nie ma tych?
Kotwy przyniosę. Kilka kotew zostało, krótkich, bo krótkich, ale 4 zęby mają. No, widać teraz to niewielkie wzniesienie.
Tylko teraz te otwory nam tu nie pasują za bardzo. No ale tak wyszło. Poszerzymy je. Słuchaj, widzisz? Albo na skraju po prostu otworów.
Daj to.
O, spójrzcie teraz Państwo jeszcze na tle czerwonej bluzki. Jak <laughs> z dwóch różnych miejsc pochodzące. I najpierw tak, pokażemy. Mamy tu... Poczekajcie, wyjmę. Wyjmę nasionka. Swego czasu udało mi się zza wschodniej granicy zdobyć odmiany delikatysna, argentylska oraz Mary Washington. Mary Washington u nas w kraju możemy kupić jak najbardziej. Zobaczcie. Trzy komory. Jest to S4, szparag 4, czyli argentylska, ten rząd. Tu szparag 3, czyli delikatysna. A w tym miejscu szparag 1, kupiony w kraju Mary Washington i S2 ze wschodniej granicy. Wszędzie siła wzrostu podobna. Ale czupryna. Tu jest z kolei chyba kilka sadzonek. O, proszę, jakie tu bielusieńkie już wychodzą. Zobaczmy, jaki jest ten korzeń, system cały. Ścisła gleba. No i co, i nie wiem właśnie, czy rozłożymy to na pół.
To no więcej, no co ty.
Na więcej to, żeby nie uszkodzić, bo zobacz, to trzeba nożem przeciąć. Albo lekko.
Bo pourywasz wypustki. Tak. Nie rozdzielaj może bardziej. Bo nie wiemy, czy to nie przemarznie w ogóle.
No co ty to przecież
To jest szansa, że coś odbije.
się nie sadzi w takiej grupie. To co, taką pacynę sadził?
Tak, tak, tak. To kępami. Nie sadził pojedynczo. Dobrze mówię, Marko? Pojedynczo nie sadziłeś, tylko właśnie po kilka. Tak mi się wydaje. Raczej na pewno. Zobaczcie, jak to. Bo w takiej grupie większą siłę mają przetrwania, że to tak nie przemarznie. Ale to dopiero wiosna pokaże. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Z donicy mamy. Zobaczmy, jak podzielić. Pokaż mi. To na pół podzielmy, tak. I porozkładamy, poukładamy sobie tam, gdzie otwory wypalić. Gęściej, bo nie zmieszczą nam się wszystkie sadzonki, które mamy. Jeszcze gęściej. Musimy mieć tak. Trzy komory musimy do takiego, dotąd rozlokować. Spójrz. Na prawie 2 metry. Więc trzy komory tej odmiany musi się zmieścić tu. Bo z pewnością przemarznie. Tego jestem pewna. Bo jest późno. I ostatnia. Ok. I tu już mamy jedną odmianę. Fiszkę daj na koniec. Dobra. Ile mamy sadzonek? 3, 6. I tak zrobimy teraz. Trzeba policzyć, żeby się wyrobić. Teraz kolejna odmiana. Ale ja powiedzieć muszę, że zobacz, korzenie to są w takich niewielkich komorach S3. Delikatesna ja. Zawsze możemy to rozłożyć. Teraz obliczymy tylko miejsce. Dobra, i teraz kolejną odmianę bierzemy. Tu będzie odmiana ta sama, tylko w wersji polskiej, a potem wschodniej. No, będzie trzeba porozkładać, ale się zaraz okaże. Które bierzesz teraz? S1. Mary Washington. I pokaż.
Pokaż. O, jakie piękne. <laughs> Jakie piękne. <laughs> Teraz chcę kolejne zobaczyć, tak samo. Bo to jest ważne. Pokaż dupkę. I kolejna. O, to już do wyrzucenia. O, jakie tu są korzenie. Sucho tu ma.
Ten nie podlał.
Podlewane były. Ale wiesz jak to. I tak, i teraz kolejna Mary. Ta. Teraz będzie można na tych samych odmianach porównać korzenie. Pokaż nam spód.
No to w całości może posadzę.
Dlaczego? Nie. Co tak nie dyskryminujesz? No. Dobra, tak. Pokaż. I ostatnia. I pokaż. No, malutka tu. I zostały nam te kolosy, ale teraz trzeba obliczyć. O, i porozkładać, to już widać. No, ale to wiemy, rzadziej porozkładać. Zanim porozkładamy rzadziej te maluchy, to posadzimy te okazałe. Będzie wiadomo, jak porozstawiać tamte.
No jak to wygląda? Słuchaj, tu woda, tu spadek. Dobra, raz, dwa, trzy. Poczekaj chwilkę. Powiększymy i zrobimy nowe otwory. Większe, bo muszą wypustki będą wychodziły. Słuchaj, muszą być duże otwory, takie jak to. Bo tak to pod agro wyjdą szparagi. A ten sprzęt dzięki koleżance z kanału Tomatinka kupiliśmy, bo to u niej podejrzałam, jak robi otwory, by nie strzępiły się dookoła.
Może kompostu przyniosę.
Kompost koniecznie. To bardzo dobry pomocnik w ogrodzie. Kartusz gazowy. To jest zestaw pistolet, butla z gazem. Na Allegro wszędzie można kupić. Jest film, ale jeszcze nie pokazałam, jak robimy nim, jak wypalamy otwory do tegorocznych nasadzeń arbuziaków w agrotkaninie na nowych stanowiskach. I będzie też pokazane, jak się uruchamia takie cudo. Nie jest to skomplikowane, ale pierwszym razem może przysporzyć problemu. Tomatinko. Thanks. Spójrzcie, co 5 sadzonek dziwaczków zrobiło z ogródkiem. Zagarnęło dla siebie. Tu jest dereń jadalny na dżemy, marmolatki, soki, do mrożenia na kompoty, na nalewki, którego trzeba przyciąć, bo za bardzo już się rozrasta. A tu właśnie te dziwaczki. Rosną jak głupie. Nasionko wpadło pod agrotkaninę, tak jak w tym przypadku. Stamtąd wyrastają pędy. Proszę, tu ta cała czapa. Tam posadzone świadomie. Tyle, że silnie rosną, rozkładają się na boki. I taka dżungla nam wyrosła. Nasiona jak głupie zawiązują się bezproblemowo. To są takie czarne cudaki. Szybko kiełkują, łatwo. Zobaczcie, to coś wchodzi tam pod agrotkaninę.
Wykopuje się karpa niczym udali i zimuje. Ale wolę z nasion, bo skarpy nie zawsze mi wybijają zielone pędy. Nieraz w ogóle nie wybijają. Pewnie źle zimuje.
Nie ma to jak własną produkcję ziemi
O tak, szkoda, że ten Tak, szkoda, że kompost tak długo się musi tworzyć, rok czasu.
kompostowej.
No ale jest. I tak odpadki człowiek wyrzuca, to odzyskuje je. Ale podlejemy chyba do dołków też, czy nie?
Na pewno, no co.
To poczekaj, wodę przyniosę. Ale na pewno głębsze muszą być doły to. A tu pozamiatam, to spoko.
Gdzie to wsadzasz?
O, no przymierzmy głębokość. Jeszcze za mało.
Nic nie za mało.
O, i niech one namiękają. To już wypustka nam rośnie. O, zaraz zjemy pierwszego szparaga. <laughs> Widziałeś ty? Piękna. Piękna przygoda ogrodnicza. Człowiek zgłupiał chyba na stare lata. Uwaga, bo gorące. Nie. Aż do dna. Na drugą stronę kuli ziemskiej przekopiemy się. Woda. Kompost i sadzonka.
Marko, zobacz kolego, jak się sadzą twoje szparagi. Od nich żeśmy tu zaczęli, teraz działamy. To patrz, na ile części rozdzielone zostały. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Słowo daję. Fajne to jest, jak masz agro, nie pielisz. A i tak wysiłkiem jest w dołkach wypielić, nieraz nie chce się. Dobra, tu jest dla kotów. Kwiatka im zlikwiduję. Cynie z nasion, cynie z nasion. Wielgachne. Teraz te z mojego wysiewu maluchy. I już tak szerzej będą rozstawione, porównując z tym. Mary Washington, Wschód. Mary Washington, Polska. Delikatesnaja Arżentelskaja. Ciekawe, ciekawe. A tam rosną jeszcze dwa arbuzy, niezgodne z opisem. 24 wrzesień. Drugi dzień jesieni. A tu zielsko.
Wszystko hodujesz?
Tak chciało się upodobnić do szparaga.
Chamstwo nie zna granic.
Tak jest.
Rośliny.
Atakują, atakują.
Mam nadzieję, żeby w tym roku jeszcze zbiory były.
Wyszło 7 dołków z tej wielkiej sadzonki oraz 24 dołki z tego naszego wysiewu.
Mogłaby zima być łagodna, tak jak lato piękne i długie. Początek jesieni też piękny. To przydałaby się łagodna zima. Jest 2 listopad. Zobaczmy, jak wyglądają dziś. Prawie półtora miesiąca od posadzenia. Tu od lewej była odmiana arżentelskaja, potem delikatesnaja oraz tu Mary Washington polska i zagraniczna. Tu jest miejsce dla kotów do wyskakiwania. A tu Marko z tej wielkiej sadzonki od ciebie. O. Jesień, jesień. Czas wykopać dziwaczki. Pozdrawiam i niech ta łagodna będzie zima dla wszystkich. Dla roślin przede wszystkim, które zimują w gruncie. Żegnam widokiem na przyszłoroczne owoce derenia jadalnego. Właśnie te kuleczki to są zawiązki przyszłorocznych owoców. A jeszcze jedno, zobaczcie, już takie bardzo niesprzyjające warunki są te jesienne. A tu rozkwitła kanna z nasion. Taka maleńka, ma jakieś 15 centymetrów. Mróz, przymrozek jej tu nie dosięgnął. Troszeczkę liście zważył, ale widać kolor żółty u tego malucha.